Ty, czwaniaku, co to nie chce się nam głowy trzymać? Ej, jeszcze oczy ci nadążają za tą głową, wiesz? No, ale ślicznie trzymamy, ślicznie trzymamy. Nawet jeszcze możemy troszkę wyżej trzymać, wiesz? Czekaj, ci pomożemy troszkę z tymi rączkami. Och, ślicznie, proszę, ale zezujemy, ojeju, jeju. Kto takiego zeza robi? Już nie masz siły, żeby nad oczami zapanować? No ale nie jemy tutaj nic. Ty, nie lizemy sobie łapek. <laughs> Cwaniaku, i nie kładziemy się. Tylko dalej podnosimy główkę, no. Ej, podnosimy jeszcze główkę. Co? Hej. Myszka, no. No. No ładnie, ślicznie. Hej. Hej, ale już nie opuszczamy i dalej jeszcze podnosimy i jeszcze troszkę ćwiczymy. No. Hej. Gosieńka. Kto tak nie ma siły z rana? Kto tak nie ma siły z rana, co? No ale kto tam sobie na łapkę liże, tak? Ach, musisz się złapać, tak? Złapać się musisz?